Budzi księcy, obudzi Twoją duszę codziennie. Z Ewangelii, według świętego Jana, Jezus powiedział do swoich uczniów: Teraz idę do tego, który mnie posłał, a nikt z Was nie pyta mnie, dokąd idziesz, ale ponieważ to Wam powiedziałem, smutek napełnił Wam serca. Jednakże mówię Wam prawdę. Pożyteczne jest dla Was moje odejście, bo jeżeli nie odejdę, Paraklet nie przyjdzie do Was, a jeżeli odejdę, to poślę Go do Was. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo Władca tego świata został osądzony. cieszyć się z tego, że ktoś odchodzi. Pożyteczne jest dla was moje odejście, bo nie dojrzejesz, nie przekonasz się sam, nie odkryjesz. Mieć w sobie taką wiarę, żeby podążać za tym, co Jezus mówi, żeby tego nie oceniać, tylko po prostu przyjmować. To pierwszy wydźwięk tej Ewangelii. Tam jest drugi, tam jest zapowiedź Ducha Świętego i teraz ja się zawsze chwytam świętego Jana Pawła II, Papieża Rodziny, który pokazał rolę Ducha Świętego na ten czas, w takim dokumencie, encyklice o Duchu Świętym i, i, i pamiętam, że tam były różne oczekiwania co, co do tego, co Papież napisze o Duchu Świętym, a on tam napisał, że, że Chrystus daje nam na dzisiaj Ducha Świętego, który ma nam pokazać kim jesteśmy, że jesteśmy grzesznikami. Mówi to Papież Rodziny. Że wcale nie jestem super, fajnie, elegancko, nie? że wszystko do mnie zależy, tylko że, że posyła mi Ducha Świętego, żebym zobaczył, kim jestem. To jest tak bardzo ważne, kim jestem. Skoro pożyteczne jest dla mnie, żebyś, Jezu, odszedł. Dobrego dnia.